Są takie obrazy, które przemawiają do nas mocniej niż inne. Są takie historie albo sceny, może czasami dosłownie obrazy na ścianie, aczkolwiek pewnie częściej to będą filmy i seriale i książki, które przemawiają mocniej. I w dzisiejszym fragmencie właśnie czytamy, czy mamy do czynienia z takim obrazem. Z obrazem, który przemawia do nas, albo może do nas przemówić. Myślę, że jeszcze mocniej mógł trafiać do pierwotnych odbiorców Ewangelii. My nie do końca tak w 100%, przynajmniej ja, rozumiemy tak kulturowo ten obraz pasterza i owiec. Nie rozumiemy dokładnie wszystkiego. Gdy myślę o pasterzu i owcach, to mam tam kilka scen z górskich wycieczek, że widziałem owce czy stado, albo kojarzę coś z kultury, z popkultury. Myślę sobie o obrazach, w których pasterz niesie owcę słabą, zgubioną, bezbronną, potrzebującą. Pasterz, który troszczy, ratuje z opresji. Ale myślę, że potrafimy dostrzec, nawet nie znając pełni tego obrazu, nie mając doświadczenia pasterskiego, zrozumieć, co za tym obrazem stoi, co on miał wywołać. Jesteśmy w stanie zrozumieć, dlaczego Jezus nim się właśnie posługuje i wyobrazić sobie, jak też ci pierwotni odbiorcy na niego reagowali. Ja oczywiście, patrząc na ten obraz, naturalnie kojarzy mi się z obrazami czy ze scenami, które do mnie najmocniej uderzają, czyli, jak zgadniecie pewnie, rodzicielskimi. Gdy myślę sobie o pasterzu, który niesie owce, to nie przemawia to do mnie aż tak mocno, gdy myślę sobie o rodzicu, który niesie swoje dziecko. Kojarzy mi się to z sytuacjami, kiedy ja zdarzało się, że moje dziecko musiałem nieść, bo już samo nie może iść dalej, bo jest potrzebujące, bo jest bezbronne, albo z sytuacjami, kiedy mnie albo kogoś z mojego rodzeństwa nasz tata musiał nieść. Obraz bezbronności, potrzeby opieki, ale też obraz bezpieczeństwa wynikający z tego, kto trzyma. 10 rozdział Ewangelii Jana, w którym jesteśmy właśnie, pojawia się pomiędzy, i to nie będzie zaskoczenia dla nikogo, 9 i 11, zgadliście. I w 9 mamy uzdrowienie niewidomego od urodzenia, którego faryzeusze przesłuchują. Następnie w 11 mamy kolejny cud, jeszcze potężniejszy, bo mamy wskrzeszenie Łazarza. I tu w tym 10 mamy zbiór wypowiedzi Jezusa. Widzimy, że one nie dzieją się w jednym miejscu, ale mają jeden spójny temat. I zanim jeszcze wskoczymy w ten tekst i omówimy go sobie tak w całości, nie będziemy szli dokładnie może werset po wersecie, zanim skoczymy w ten tekst, to chcę, żebyście pomyśleli o tym, żebyś o tym pomyślał czy pomyślała, czy ty czujesz się dzisiaj bezpieczny czy bezpieczna. Albo inaczej, co sprawia, że czujesz się bezpieczny czy bezpieczna i co sprawia, że to poczucie bezpieczeństwa tracisz.
I jak to wygląda teraz? Nie muszę dzisiaj chyba opowiadać o rzeczach, które się dzieją w świecie i prognozach tego, co się może w przyszłości zadziać. Nie gdzieś tam w oddali, ale tu. Jak sobie obecnie z tym radzisz? Pomyśl, czy czujesz się bezpieczny, czy bezpieczna i może szerzej pomyśl, co ty w ogóle sam o sobie myślisz. Jak o sobie myślisz? Jak ty patrzysz samemu na siebie? I co ważniejsze, jak widzisz swoją relację z Bogiem? Jakie obrazy przychodzą ci na myśl? Wiem, że jak teraz bym was zapytał, to byśmy powiedzieli, no pasterz i owce oczywiście, ale tak szczerze, naturalnie, na co dzień, gdy myślimy o Jezusie, to co pierwsze przychodzi na myśl? O jakich cechach, atrybutach myślimy i co ważniejsze, czy pamiętamy, co On myśli o nas, jak On patrzy na nas. I przechodząc przez ten tekst, chcę spojrzeć na trzy rzeczy. Po pierwsze na złodziei i najemników, po drugie na Jezusa, który przedstawia się jako brama i pasterz. To taki, myślę, że największy, kluczowy punkt tego tekstu. Zrozumienie, kim On jest i jak i kim ja jestem w relacji do Niego, myślę, że jest to najważniejsze. I po trzecie, chcę spojrzeć na relację Jezusa z Ojcem, gdzie Jezus płynnie przechodzi od tego opisu, od tego obrazu, wskazując na swoją relację z Nim, ale nie tylko na pewną teologię, ale też na pewne prawdy, które z tego wynikają. No więc otwiera się ten rozdział 10 takimi słowami. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi przez drzwi do owczarni, lecz w inny sposób się tam dostaje, ten jest złodziejem i zbójcą. Więc mamy ten obraz owczarni i od razu Jezus korzysta z niego, żeby pokazać pewien kontrast. Pojawia się złodziej, który do owczarni się włamuje. Więc owce jego głosu nie znają, jest obcy, nie zależy mu na stadzie, ale na własnej korzyści. Jego motywacją jest kradzież i wyzysk. I chwilę później pojawia się najemnik. Najemnik, który nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc wilka nadchodzącego, porzuca owce i ucieka, a wilk porywa je i rozprasza, ponieważ jest najemnikiem, nie zależy mu na owcach. Więc najemnik nie jest ani właścicielem, ani nie jest pasterzem, jest tylko zatrudniony do pewnego zadania, więc cechuje go naturalnie interesowność. Więc wykonuje swoje zadanie w ramach pewnego minimum. Brak zaangażowania, w obliczu trudności tego ryzyka nie podejmie, brak lojalności wobec owiec. Jezus nie daje jakichś tu wielkich wniosków, tylko po prostu opisuje, że taka jest rzeczywistość. Są owce, jest pasterz, ale są też złodzieje, są też najemnicy. I Jezus nie mówi wprost, kogo ma na myśli, ale już sam kontekst tego fragmentu, czyli 9 rozdział chwilę wcześniej, wskazuje, że może odnosi się właśnie do tych nauczycieli religijnych, którzy przed chwilą grillowali tego człowieka, którego uzdrowił. Ludzi, którzy deklarowali się, że chcą prowadzić owce.
Którzy opowiadali o tym, którzy robili wszystko, żeby taki obraz zbudować, ale ostatecznie nie kierowali się miłością do owiec. Pozornie dbali o nie, ale tak naprawdę swoje chwały, swojego statusu chcieli. Prowadzili owce, ale nie prowadzili ich do miejsca, które było dla nich dobre. Tak naprawdę każdy, kto pozornie wygląda na pasterza, ale nim nie jest, do tego grona złodzieja, najemnika może wpaść. Bo fałszywka, o której Jezus mówi, to nie jest coś zupełnie oddalonego, abstrakcyjnego. Działa w tym przykładzie fałszywka podobnie do oryginału. Próbuje go nawet imitować w pewnym sensie, prawda? Złodziej, skuteczny złodziej będzie naśladował pasterza i wyprowadzi te owce. Nie tylko złapie jedną i wybiegnie. Najemnik to w ogóle wygląda jak pasterz i dopiero się gdzieś tam w trakcie okazuje, gdzie ta różnica pomiędzy nimi jest. Więc tym fałszywym, można powiedzieć, pasterzem może być jakiś człowiek, jakiś lider, jakiś przywódca, może jakaś religia, jakiś zbiór przekonań, jakaś ideologia, może jakaś doktryna, która wygląda jak prawdziwa, ale tak naprawdę nią nie jest. I ten tekst trafia nie najpierw do nas oczywiście, ale najpierw do pierwszego kościoła i tam już też pojawiają się fałszywi nauczyciele czy fałszywe doktryny. Konkretni ludzie, którzy byli wewnątrz wspólnoty, nauczali, nie wiem, potrzebę powrotu do niektórych zasad, niektórych praw, albo robili różnicę pomiędzy jedną a drugą grupą. Ale nie tylko wewnątrz Kościoła. Tak naprawdę to wyzwanie pojawia się z zewnątrz albo gdzieś tak na przecięciu. Mamy z jednej strony popularny grecki stoicyzm, który zakłada, że najważniejsze jest to opanowanie emocji, zgoda, życie, przepraszam, w zgodzie z rozumem. Albo z drugiej strony gnostycyzm, który mówi, że świat materialny jest zły i zbawienie to taka tajemna wiedza dostępna tylko dla wybranych, oświeconych. Ten Bóg prawdziwy jest gdzieś tam daleki. Pozornie rzeczy, które prowadzą, dają jakiś kierunek, może dają jakąś stabilność, może nawet brzmią tu i teraz atrakcyjnie i ciekawie, a tak naprawdę złodzieje i najemnicy. I znów Jezus nie daje gotowej instrukcji, co zrobić, ale opisuje rzeczywistość. Fałszywe głosy, najemnicy, złodzieje będą się pojawiać. To jest normalne. Dziś myślę, że sytuacja jest podobna. Może nawet czasami pod pewnymi względami trudniejsza. Różni nauczyciele, różne głosy są na wyciągnięcie ręki od tak. Jak ktoś by się teraz dobrze ukrył, to mógłby równolegle tutaj słuchać kilku naraz gdzieś tam skądś w internecie.
Z jednej strony mamy błogosławieństwo takiego dostępu do różnych głosów, z drugiej strony zarazem rośnie zagrożenie. Tak było od początku. Nic wyjątkowego. Osoby, siły, grupy, które chcą owce pociągnąć. Ale co najważniejszego mówi Jezus? Owca zna głos swojego pasterza. Gdy słyszy głos, i tu możemy mówić dosłownie o jakimś głosie, który słyszę, o kimś, kto mówi, ale też może mniej dosłownie, gdy widzę jakieś przesłanie, jakąś ideę, to owca pyta, czy to głos mojego pasterza? Skąd ten głos pochodzi? Dokąd prowadzi? Czy on się zgadza z tym, co mówi mój pasterz? Bezpieczeństwo, ochrona przed złodziejem czy najemnikiem nie wynika tutaj z tego, że ta owca jest jakaś bystra czy jakaś zdolna. Nie wynika z tego, że owca jest w mądrym stadzie, które się tak dobrze zorganizowało. I to jest ważna myśl, bo będziemy w kolejnych tygodniach omawiali różne tematy takie funkcjonowania Kościoła. Musimy mieć cały czas w pamięci ten obraz, który tu mamy. Owca jest bezpieczna tylko dlatego, że ma pasterza, że zna pasterza. Kiedy tobie ostatnio zdarzyło się nabrać na jakąś fałszywkę? Na coś, co, mówiąc kolokwialnie, obiecywało, ale ostatecznie nie dowiozło. Co miało dać pokój, bezpieczeństwo, może przez chwilę nawet dało i się okazało, że mija dzień, tydzień, miesiąc i muszę szukać czegoś nowego. Kiedy ostatnio dałem się nabrać na coś, co porwało moje myśli, moją uwagę, moje serce? Może jakaś odpowiedź na te bieżące wydarzenia? Może jakiś lekki zachwyt w człowieku? W pracy, w rodzinie, w otoczeniu, może nawet w kościele. Zachwyt nowo poznanym przyjacielem, przyjaciółką, albo takie przeświadczenie, że no jak pójdę do tego pastora i on mi powie, jak mam żyć i on mnie poprowadzi, bo on ma tak to wszystko poukładane. I potem zawód, bo się okazuje, że może niekoniecznie. <clears throat> Kiedy ostatnio dałeś się porwać opowieści jakiejś o Bogu, ale chyba trochę innej niż ten, który jest twoim pasterzem? Może o Bogu, który wchodzi w jakąś transakcję, w której ja dostaję od Niego w zamian za ofiarność, przekonanie, wiarę, zaufanie, dostanę od Niego zdrowie, bogactwo i życie pełne przyjemności tu i teraz. Dajmy się na to nabrać. Albo o Bogu, który nie zdejmuje ze mnie ciężaru, tylko dodaje ciężar coraz większy i większy. Jak rozpoznajesz głos pasterza? Skąd wiesz, że ten głos, który słyszysz, jest jego?
Czy możesz za tym głosem iść bezpiecznie? Albo inaczej, jak dbasz o to, żeby Jego słyszeć ponad wszystkim, żeby wyczulić się na głos pasterza? I Jezus przede wszystkim, tak jak mówiłem, mówi bardzo dużo o sobie w tym tekście. I używa w tym fragmencie formuły ja jestem. Dwa razy mówi o sobie ja jestem. Ja jestem, co bezpośrednio nawiązuje nie tylko w tym fragmencie, ale w całej Ewangelii Jana, do tego, jak Bóg się przedstawia. W Księdze Wyjścia Bóg, gdy adresuje Mojżesza, ten go pyta, jaki Bóg mnie posłał, będą pytali. On mówi, jestem, który jestem. Tak powiesz do synów izraelskich, Jahwe posłał mnie do was. I Jezus używa tego zwrotu w greckiej wersji i mówi, ja jestem drzwiami, ja jestem pasterzem. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem drzwiami dla owiec. On jest drzwiami czy bramą do owczarni. Tylko przez Niego. On wprowadza na pastwisko. On daje prawdziwe życie. On gwarantuje przynależność, bezpieczeństwo, ratunek. Tylko przez Niego owce mają dostęp. Tylko przez Niego mogą być zbawione. Tylko przez Niego mogą być w tej Bożej rodzinie. Ja jestem drzwiami i ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz życie swoje kładzie za owce. Dobry pasterz troszczy się o owce. On je zna. One znają jego głos i tak jak czytamy, oddaje za nie swoje życie. I Jezus używa tego przykładu, żeby pokazać czy wskazać swoją relację ze swoim ludem. I różne religie, nawet te niereligijne, pociągają ludzi na całym świecie. Tak? Czujemy, że jest coś więcej niż to, co widzimy i nie powstaliśmy z przypadku do przypadkowych rzeczy, więc atrakcyjne czy pociągająca jest obietnica o wejrzeniu w sprawy duchowe. Różne wyobrażenia Boga w różnych religiach przyciągają ludzi naturalnie. Tak samo bogowie niereligijni przyciągają. Sława, pieniądze, dbanie o klimat na planecie, odpowiednie wychowanie dzieci, może odpowiednie stanowisko, to przyciąga, jeśli znajdę kogoś, kto mi powie, jak to zdobyć, a to jest najważniejsze. I mówię o tym, bo chcę podkreślić, że obraz Boga w chrześcijaństwie nie tylko jest prawdziwy, a jest prawdziwy. Nie tylko widzimy niesamowite zapowiedzi wypełnione w osobie Jezusa. Historyczność faktu, że żył, dokonywał niesamowitych rzeczy, historyczność faktu, że mamy pusty grób i ludzi, całe mnóstwo, którzy bez żadnych korzyści własnych idą na śmierć przekonani, że On zmartwychwstał.
On naprawdę jest pasterzem. Ale ten obraz nie tylko jest prawdziwy, on jest też najpiękniejszy ze wszystkich. To nie jest naganiacz z batem, to nie jest potężny sędzia gdzieś tam, to nie jest pół człowiek, pół Bóg, który ma kilka mocy i może dopomóc to tu, to tam. To nie jest coś fizycznego, coś ulotnego. To jest pasterz, który pasie owce, który je kocha, który się troszczy, który prowadzi i ostatecznie oddaje życie, aby je uratować. Ja jestem drzwiami, jeśli ktoś przeze mnie wejdzie, zbawiony będzie. Jak Ojciec mnie zna i ja znam Ojca i życie swoje kładę za owce. Nikt mi go nie odbiera, ale ja kładę je z własnej woli. Mam móc je dać i mam móc je znowu odzyskać. Taki rozkaz wziąłem od Ojca mego. Jezus przedstawia Ewangelię, ale robi to w sposób obrazowy, bo chce zadziałać na wyobraźnię. Celem nie jest samo przekonanie do jakiejś prawdy czy doktryny, a oczywiście Ewangelia Jana jest pełna prawd i doktryn w odpowiedzi na różne znaki zapytania, wątpliwości i herezje, ale celem użycia tego obrazu jest poruszenie serca słuchacza. Ta różnica pomiędzy pasterzem a złodziejem czy najemnikiem, ona nie jest tylko na poziomie funkcji, ale ona odnosi się do relacji, jaką ten pasterz ma ze swoimi owcami. I myśl o tym obrazie Jezusa jako pasterza naturalnie oczywiście przywołuje na myśl postać króla czy psalmisty Dawida. On znał realia pracy z owcami jako pasterz, wiedział jak się z tym pracuje, wiedział, co to jest za zadanie, wiedział, jakim wyzwaniem są te owce, które jak mogą się zgubić, to się zgubią i jak mogą sobie coś zrobić, to sobie coś zrobią. I Dawid, pasterz, zostaje namaszczony na króla i później, zanim tym królem zostaje, jest ścigany przez króla Saula. Ukrywa się, jest sam, jest zgubiony, jest niepewny o jutro. I w samotności, w poczuciu bezsilności on identyfikuje się jako owca. I pisze: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. I gdy to czytamy, wyrwane w ogóle z kontekstu, to moglibyśmy powiedzieć, że to jest opis jakiegoś dobrobytu. To jest opis pasterza, który daje mi tu i teraz wszystko, czego mi tu i teraz się chce. Ale to jest świadectwo zaufania w cierpieniu. Choć przechodzi przez dolinę cienia śmierci, nie boi się, bo Pan jest z nim. Pewność Dawida nie wynika z Dawida, ale z pasterza. Mówi, to jego laska i kij. Symbole tej ochrony, prowadzenia, to on niesie ciężar.
Jak już mówiliśmy, odbiorcy Ewangelii Jana żyją w niełatwych warunkach. Czasami zagrożeniem dosłownie jest śmierć, często wykluczenie, ośmieszenie, ostracyzm. Żyją w duchowym zamieszaniu, w sprzecznych naukach, teologiach, fałszywych autorytetach. Brak pewnej duchowej stabilizacji, taka duchowa bezbronność młodych wspólnot. I do nich trafia ten obraz pasterza, który ich kocha, pasterza, który ich prowadzi, pasterza, który oddaje za nich życie. Nic innego nie może ich tak podnieść na duchu, uspokoić, dać bezpieczeństwo. Czy ty znasz głos pasterza? Jeśli jesteś jego owcą, to znasz jego głos, to idziesz, to wiesz, że on daje życie. Ale jeśli nie jesteś, nie słyszysz głosu, to dzisiaj jest ten moment, żeby paść na kolana i się modlić. Widzimy pasterza, który został wydany jak jagnię na rzeź, który oddaje życie za owce, który tworzy jedną owczarnię. Jeśli historia o pasterzu, który oddaje życie, który staje się owcą ofiarną dla swoich owiec, nie porusza cię, nie dotyka cię, nie jest tą najpiękniejszą historią, najpiękniejszym obrazem, jaki możesz dostrzec, skonfrontuj się z tym, bo nie ma innego ratunku. Ani religijne zasady, ani duchowa wolność po swojemu, tylko pasterz, który cię niesie, daje życie. Módl się. Ja sam będę się modlić dzisiaj o tych, którzy jeszcze do jego stada nie należą. Ale my, owce, potrzebujemy przypomnienia. Bo jeśli jestem jego owcą, znam głos, chcę za nim iść i potrzebuję przypominać sobie, jak przypominał sobie Dawid, jak pierwszy Kościół dostaje to przypomnienie, tak my dzisiaj potrzebujemy przypomnieć sobie, kim jesteśmy, kim jest On i co dla mnie z tego wynika. Czy ja pamiętam, że jestem owcą, tylko owcą, tylko owcą, ale owcą, która zna, która ma pasterza, która zna głos pasterza. Czy jestem gotów przyznać, że jestem zgubiony, bezbronny, że potrzebuję, żeby mnie ktoś prowadził. Po drugie, kim On jest? On się objawia i przedstawia jako pasterz, dobry, troskliwy, oddany, jako brama dający dostęp do Boga, jako Mesjasz, spełnienie Bożych obietnic, jako Boży Syn, używając imienia Boga, aby wskazać na swoją tożsamość. Czy rzeczywiście Mu ufam? Czy rzeczywiście pozwalam Mu prowadzić się codziennie? Czy rzeczywiście szukam okazji, żeby być blisko Niego, znając Jego głos?
A kilka razy rozmawiając z nauczycielami a przedszkolnymi czy szkolnymi, dzielili się tym, że często, nie zawsze, że często widać po dziecku, jaka jest sytuacja w domu. Widać po dziecku, jaka jest relacja w domu. Czy mamy i taty relacje są dobre, czy jest kochany, czy jest wysłuchiwane, czy doświadcza w domu ciepła, czy ktoś się przytula. I po części myślę, że ta prawda dotyczy też nas duchowo. W naszym wypadku tej relacji dziecka z ojcem albo owcy z pasterzem też możemy spojrzeć na siebie i dowiedzieć się o tym, czy wszystko jest w porządku. Ale niekoniecznie, nie czy wszystko jest dobrze w domu, bo tam jest dobrze. Nasz stan to nie jest ocena naszego pasterza, ale ocena tego, czy daje się mu prowadzić. W domu jest wszystko, czego potrzebuję. Czy ja tam do niego wracam, czy tam wypoczywam, czy tam się karmię, czy tam się otwieram, czy do niego wołam, czy przez sukcesy i porażki przypominam sobie, kto mnie prowadzi. Chwilę temu w rozdziale 9 przed najwyższą radą, przed elitą religijną kraju stoi prosty, ubogi człowiek, który był chory od urodzenia, więc jego myśli o sobie dotychczas musiały być najgorsze z najgorszych. Oni go atakują, oni go poniżają, chcą ośmieszyć go przed otoczeniem, a on się nie łamie. I mówi im, dziwne, że faryzeusze nie złapali jeszcze, że to, co się wydarzyło, to było działanie Boga. Dlaczego? Bo on doświadczył Bożej miłości w działaniu Jezusa. I to jest mocniejsze niż cokolwiek innego. Nic nie jest w stanie zabrać mu tego. I tu przechodzimy do ostatniej części tego rozdziału. Mówiliśmy już o relacji pasterza i owiec, o tym, że Jezus jasno wskazuje, że w nim i tylko w nim jest zbawienie i on pogłębia ten obraz i wnioski z tego płynące. I mówi coś dla słuchaczy obraźliwego, dla nas niesamowicie ważnego. Mówi, dlatego Ojciec miłuje mnie, iż ja kładę życie swoje, aby je znowu wziąć. Nikt mi go nie odbiera, ale ja kładę je z własnej woli. Mam moc dać je i mam moc znowu je odzyskać. Taki rozkaz wziąłem od Ojca mego. Owce moje głosu mojego słuchają i ja znam je, a one idą za mną. I ja daję im żywot wieczny i nie giną na wieki i nikt nie wydrze ich z ręki mojej. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy nad wszystkich i nikt nie może wydrzeć ich z ręki Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Żydzi znowu nanosili kamieni, aby go ukamienować. Więc Jezus opisuje relację z Ojcem. Mówi, Ojciec mój, ja i Ojciec jedno jesteśmy. On nie mówi o naszym Ojcu, o niebiańskim Ojcu, ale o swoim Ojcu. To wzburza słuchaczy i padają oskarżenia, czy on jest szalony, czy on jest opętany.
A jak mówią, Jezus mówi, że my jesteśmy jedno, to oni biorą za kamienie, no on bluźni, on nazywa się Bogiem. Jezus odpowiada, że po pierwsze w psalmie sędziowie reprezentujący Boga nazwani są bogami, także użycie tego zwrotu wobec Syna Bożego będzie tym bardziej stosowne, a dalej mówi, spójrz na moje czyny. On pokazuje, ja nie tylko reprezentuję Boga, ale robię rzeczy, które może czynić tylko Bóg. I zaraz właśnie w 11 rozdziale mamy cud jeszcze bardziej spektakularny niż poprzednie. Więc Jezus przedstawia siebie jako Syna Bożego, równego Bogu, działającego dokładnie w zgodzie z wolą Ojca. Taki rozkaz wziąłem od Ojca. Ale to nie są tylko teologiczne rozważania, to nie jest tylko obrona wiary. Dalej Jezus powtarza znowu o tej relacji. Dobry pasterz życie swoje kładzie za owce. Jak Ojciec mnie zna i ja znam Ojca i życie swoje kładę za owce. Dlatego Ojciec miłuje mnie, iż ja kładę życie swoje, aby je znowu wziąć. Ja kładę je z własnej woli. Jego słuchacze może tego od razu nie łapią, nie rozumieją, ale tak jak Jezus odnosił się do tych królewskich zapowiedzi dotyczących Bożego Syna, tak tu odnosi się do mesjańskich proroctw w Księdze Izajasza, gdzie czytamy właśnie o tym jagnięciu prowadzonym na rzeź. Dręczono go, lecz sam się dał gnębić, nawet nie otworzył ust, jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją, tak on nie otworzył ust swoich. On jest dobrym pasterzem, tym samym, o którym pisze Dawid w swoim psalmie. Pasterzem, który oddaje się w ręce oprawców, aby być złożonym w ofierze jak baranek. I owce nie tylko polegają na tym, kim on jest, ale na tym, co on uczynił. I mówi o zbawieniu, o życiu wiecznym i co ważniejsze, mówi o życiu wiecznym, którego nikim nie może odebrać. Mówi, nie giną na wieki, nikt nie wydrze ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy nad wszystkich i nikt nie może wydrzeć ich z ręki Ojca. I to już kolejny raz w tej Ewangelii czytamy o tym. W trzecim rozdziale mówi, że kto wierzy w Syna, ma żywot wieczny. W piątym rozdziale, kto słucha słowa mojego i wierzy temu, który mnie posłał, ma żywot wieczny i nie stanie przed sądem, lecz przeszedł ze śmierci do żywota. I w szóstym, wszystko, co mi Ojciec daje, przyjdzie do mnie, a tego, kto do mnie przyjdzie, nie wyrzucę precz. Taka jest wola Ojca, aby nic nie zachowało się z tego, co mi dał, lecz żebym to wszystko wskrzesił w dniu ostatecznym. I tutaj jest nasze największe bezpieczeństwo. W słowach, w Jego roli, w Jego miłości. I rozmawiałem ostatnio z jedną osobą o tak zwanym temacie utracalności, nieutracalności zbawienia. Ten temat jak zwykle pojawił się trochę z boku, trochę w kontekście rozważań teologicznych, jak to jest.
I nie wiem, jak ta rozmowa poszła, na pewno za dużo gadałem, to wiem, ale mówię o tym, bo podzielę się myślą, którą wtedy też miałem. Po pierwsze, w tym temacie utracalności, nieutracalności, ostatecznie oczywiście nie jesteśmy w stanie zrozumieć i osądzić Bożych planów i wyroków. Jezus nie próbuje tutaj wyjaśnić wszystkiego, tylko mówi to, co jesteśmy w stanie zrozumieć i to, co potrzebujemy zrozumieć. I nie chodzi tylko o to, tak? Nie chodzi przede wszystkim o to, żebyśmy razem usiedli sobie i wypisali te różne przekonania i te doktryny klepnęli. To nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest dbanie o to, żebym ja i żeby wszystkie inne owce Jego jak najlepiej, jak najpełniej widziały to, co pasterz uczynił. Jezus, osoba boska, Boży Syn, Mesjasz, Chrystus jest pasterzem. On dokonał ofiary ostatecznej, doskonałej, skutecznej. Pasterz nie polega na tym, jaką ja jestem owcą. On wie, jaką nieogarniętą jestem owcą. Pasterz mnie trzyma i nie ufam sobie, że go nie wypuszczę, tylko Jemu, że On mnie nie wypuści. I z różnych powodów ten obraz może być trudny, ta koncepcja może być trudna do przyjęcia, do zrozumienia. Może mamy jakieś przykłady w naszym życiu, może jakieś przekonania, które wynieśliśmy z domu, jakieś założenia, myśli, ale to nie wyklucza tej prawdy, o której on mówi. Odrzucenie tej prawdy o tym, że on swoim owcom już zagwarantował zbawienie, jest ostatecznie umniejszeniem roli obietnicy pasterza. I ponad wszystkim powinniśmy właśnie dbać o to, aby dokładnie, coraz mocniej dostrzegać to, jaki niesamowity jest akt Jego miłości. Słuchanie tego głosu to jest to, czego potrzebujemy, bo to ono nas przemienia. Czy pamiętam, że jestem zgubioną owcą? Czy dostrzegam złodziei najemników? Czy znam głos? Co robię, żeby go słuchać? Ponad moimi przekonaniami, obawami, ponad różnymi obietnicami, które są dookoła. My nie słuchamy go tylko dlatego, że musimy, bo to Bóg, ale dlatego, że Jego ratunek nas przemienił. Nic większego, lepszego, wspanialszego od Jego miłości nie doświadczymy.